Z tej strony witam was w kolejnym filmie na moim kanale. To jest kolejny film z gry Cake Wars, a nawet pierwszy film z gry Cake Wars. Gramy czas na serwerze Mineplex. Dzisiaj są dwa filmy, bo chyba w następną sobotę jadę, jadę na wieś lub do dziadka, bo nie, do dziadka jadę i wtedy nie będę mógł nagrywać filmy. Może będę je nagrywał, może nie, nie jestem pewien. Dlatego dzisiaj nagrywam dwa filmy jako wynagrodzenie, że za najbliższą sobotę dzień nie będę żadnych co Egg Warsy, tylko jest, jest to samo tylko z jajkami. Ja nie już zagrałem, to gram dopiero w drugą grę, pierwszą przegrałem, nie, nie, nawet nie wiem, jak się wygrywa, więc życzcie mi powodzenia. O, mam już jeden Nether Star. Ok, jest Jade pewną baga. Jestem już tego obsydian kosztuje osiem emeraldów. Serio, jeśli już te... Okej, jakby sobie ja, ale po prostu co ktoś zjadł, zaczął nam jeść nasze ciasto. Mamy w tej grze. Nie pozwól innym graczom jeść twoje ciasto. Okej, okay, pro, tak, protach sobie kupię, jak się mówi, czyli protection. Może chociaż jedynkę sobie kupimy. Okej. Nie, ja kupię sobie od razu sharpness. A, sharpness, protection, sharpness, nie, protection, protection sobie kupię. Ja nie, nie lubię tak bardzo walczyć. Ja nie jestem gościem od walczenia, jakby co. Ja nie walczę, ja próbuję to załatwić pokojowo, bym powiedział. No. Teraz resources. Mam już dwie. Oni osiem emeraldów, poczekamy do strony jeszcze jednego. Okej, mam już jeszcze jednego. Obsydian jeden mamy. To i tak wystarczy, wystarczy jeden obsydian, wystarczy na to, że oni patrzą, a mają obsydian jeden, to znaczy, że mogą mieć dwa. Lub nawet więcej. O, dobrze nie postawiłem, dobrze pomyślałem dwa razy, zanim postawiłem ten obsydian. Jakbym go postawił, to bym go po prostu stracił. To po prostu byłby po prostu nonsens. Więc ten obsydian ma ich po prostu straszyć. To się nie powinno straszyć, straszyć innych, ale...
Uuu, Nether Star kto włożył. I tak ja to robię dla wszystkich. Ja wszystkim upgrade'uję. To jest fajne z tymi Nether Starami. To jest ogólnie bardzo oryginalna gra. Okej, Sharpness jeden, ile mam gwiazd? pięć. Okej, teraz sześć. Prosto się chyba nie update'uje. Nie wiem, ile to ma clickbaitów lub nie wiem, czy co. Co? Ma jeden? O, nieźle, w się tak sharpness jeden dokładnie do niczego, jeśli nie chcesz po prostu walczyć. A ja to robię dla innych. Kupię sharpnessa, ja wiem, że mi się on nie przyda, ale wiem, że innym się przyda. I też wiem, że przyda nam się obsydian. Co, jak oni mnie nie balą? Oni chcieli jeszcze zobaczyć, że ja mam obsydian. Nie. Okej, czy jest coś w skrzynkach? To jest najgorsze, że każdy ma na przykład siedem obsydiana i każdy siedem, jak to się nazywa, nie siedem, wow, nether stare. Ziomki to jest upgrade'owania. Sądzę, że moi ziomcy wolą Sharpness dwójkę. I tak czuję. Tak czytam w myślach, że chyba chcą Sharpness dwójkę. Chcę Sharpness dwójkę. Ogólnie nie no, ja nie używam tych, a im to może się bardzo przydać. Się to bardzo może przydać. Ja nie, nie będę im też pożyczę, żeby nie było. I to nie jest tak, że ja po prostu tylko zabieram cały czas i biorę wszystkie Nether Stary. Kupuję sobie po pierwsze te Nether Stary są dla wszystkich. Okej. Okay. Obsydian chcę kupić następny. Okej. Ten odcinek może być jeden z troszeczkę dłuższych, bo nie będzie tak jak pierwszy dzisiaj nagrywam, bo trwa już pół godziny. Znaczy filmik trwa trzydzieści jeden minut. No jest to jeden z dłuższych filmików, jakiego kiedykolwiek zrobiłem.
Nether Starów miałem. Serio. Serio. Co, co to mam? O co to mam? Wyładowało mnie, czy co? Okej. Tak wyglądała pierwsza runda, runda Cake Warsów. Nie wiem, o co chodzi, ale wchodzę jeszcze raz w te Cake Warsy. No i gram. No, regular se wchodzę. No, konektuję, okej. Co? Okej, tamta runda najwyraźniej została przegrana, przegrałem, okej. No to szkoda, przegraliśmy tę rundę. To i tak sądzę, bo on po prostu chyba odrzucił z serwera, czyli odrzucił mi z tamtego serwera. Głównym serwerem jest Mineplex, ale on dzieje się na bardzo małych serwerów i każda minigierka ma inny serwer, ale to nie każda minigierka, każdy wersja każdej minigierki, raczej każdy tryb każdej minigierki, bo Cake Wars jest głos, to jeden serwer. Bo na każdej tej wersji gra ze sto osób, a jeśli jest sto osób około, to już potrzebny jest oddzielny serwer. Na całym Mineplex grają tysiące. Żadnych cheaterów. Bunt, żadnych cheaterów, please. Jeśli ktoś, czy jest coś w skrzynce? Nic nie ma w skrzynce? Jak to możliwe? I tak się zdziwiłem. Ta rundka musi być wygrana. Ja to widzę, to jest wygrana rundka, to jest wygrana rundka. To jest praktycznie wygrana rundka. Czyli tak sądzę. Mam nadzieję, nie obwiniacie mnie, że jestem nowy, bo gram w to w trzeci raz. Nagrałem więcej razy, że to gram. Ogólnie ja się teraz uczę wszystkich zasad tej gry. Tego się nadal uczę, jak chodzi o tą grę. Ale w tej, teraz będę bardziej, powiedzmy, jakby to powiedzieć, bardziej, no, powiedziałbym, atakujący. Będę bardziej, więcej atakował. Bo atakowanie bardzo jest dużo lepsze. Czekamy. No kiedy przyjdzie ten, kiedy przyjdzie te emeraldy? Jakby są na spawnie, to czyli tutaj, gdzie ja stoję, są respawn się też emeraldy.
Ok, upgrade'ujmy coś. I wszystko tak bardzo wolno idzie, co nie? I wszystko bardzo wolno idzie, wyjątkowo wolno nawet. Więc powiedzmy resources, resources sobie upgrade'ujemy. Wow, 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 wow. Jeden. Od razu upgrade'ujemy tym Nether Starem. Co? Czy ja kupiłem Power jeden? Czy ja kupiłem Power jeden? Czy ja kupiłem jeden? Czy jestem głupi? O, kupiłem Power jeden, a nie Resources jeden. A nawet Power jeden nie jest aż takie złe. Czyli nie musi być aż takie złe. Co? Już mam sześć następne? Co to jest te Power? Resource dziesięć. Je! Zebrałem wszystkie. I było ich dosyć dużo. Czyli ja to oczywiście robię tylko dla, dla wszystkich. Bo to upgrade wszyscy mają upgrade'a, nie tylko ja. Więc to nie jest tak, że ja tylko dla siebie zabieram. Bo to są team upgrades. Resources. Szybciej będą dropły, dużo szybciej będą dropały fajne itemy. Okej. Więc w tym czasie już nic nie ma. W tym czasie tak rzeczy szybko nie znikają, w sensie bo każdy może je wziąć. No, to chyba wszystko wytłumaczę. Wow! Czy to wszystko idzie do dubluj się? Bardzo szybko wszystko tu działa. To jest wyjątkowo jakby. Sądzę, że teraz Sharpness by się taki przydał. I od razu mam Sharpness. Tak, Sharpness jest bardzo ważny. Czyli ja i tak nie już nie ma, więc na pewno w tej skrzynce nic nie będzie, ale w tej, bo ktoś z innej bazy mógł włożyć coś. O, mam następne sześć. No więc kto wie, może protection się przyda jakiś. No już mam następne dwa. Nie, ale ja sądzę, że ten... Że Resources dwa się przyda. Za te symboliczne czterdzieści to na pewno się przyda. dwadzieścia. Więc, ale ważną rzeczą, okej, ja jestem, yy, ja jestem, okej, okay. Jestem, znaczy nie wpuszczam nikogo, kto nie jest. Logika.
Zielony chyba. Ja robię taki mały parkour. Ten symboliczny parkour im zrobię. Okej, mogę go bić? Nie, nie mogę. Jest dobry, on chce mnie bić. Ziomek, jestem w twojej drużynie, nie musisz mnie bić. Nie musisz się mnie bać. Ale i tak wziąć mieczyk w ręce, bo nigdy nie wiadomo. Nigdy nic nie wiadomo. Nigdy. Never. Ej, a czy da się mieczyk odłożyć? Na pewno się da, ale tak sprawdzam. Sharpness pięć atak damage'a. Dlaczego cały czas nie mam ani jednego Nether Stara? Dlaczego mam tak mało? W sensie i tak nikt nie bierze rzeczy z tego chesta. Czy coś weźmie? Oby nie. I tak... Co? Nie! Ja nie powierzę żadnej rzeczy Nether Chesta. Tam rzeczy po prostu znikają. A w pewnym sensie i tak kupię coś dobrego. Własną dziurę. To, to było tak nocki dzieci. Okej, okay, przejdźmy ogólnie środek. Serio, serio, serio. Jest nie działa. Za przeciwnika item, jeśli go zabije. To to, żebym szybciej był w bazie, tak dobre. Teraz na pewno nie ma. Uuu, są moje Nether Stary. Żeby nie było, oddaję czternaście tych. Wow, wreszcie mamy. Wreszcie mamy. Wreszcie wzięli się w garści i zaczął. Mm, mój. No tak, teraz rozumiem, nie będzie żadny. Teraz nie będzie żadnych Nether Starów, same emeraldy. Więc tak na razie chrząta, bo mi się nudzi. Ej! Te, net, te emerald, te Nether Stary idą bardzo szybko. Te emeraldy idą bardzo szybko nawet. Nie sądziłem, że aż tak szybko będą. Kilka razy szybciej niż myślałem. Więc, więc wniosek jest taki. Kupujcie Forge'a. Forge jest bardzo opłacalną rzeczą, raczej w tych wszystkich minigierkach. Więc teraz sobie tu poczekamy i po prostu porobimy. Na razie przez chwilę nie będę nic mówił. Bardzo was za to przepraszam.
Okej. Okay. Trochę poczekajmy. Przepraszam, że musiałem sobie pójść, ale... Okej, o, mam już osiemnaście, fajnie. O, na pewno sobie kupię dwa emeraldy. Te emeraldy ogólnie bardzo szybko się kupuje, też bardzo szybko się je traci, więc są bardzo, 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 bardzo fajne. Więc ja ogólnie tylko tak, że nie dlatego, bo jestem chamski, po prostu chcę kraść. Nie, nie. Czy to i tak nie jest chamski, dlatego bo budowuję łóżko. Ale też, że oni może to robią dla innych wniosków typu chcę dla dobra wszystkich. Bo każdy wie po prostu, obsydian to dobra rzecz. To jest bardzo dobra rzecz. Przyznam, że ktoś gada w tyle, ale bardzo. Okej. Czy my już obudowaliśmy całe łóżko, czyli całe ciasto obsydianem? Czy to jest tak, czy to jest nowko, czyli ej, robię ciasto obsydianem, bo ciasto jest moje. Jeśli to mówi, to się wydaje, że po prostu to jest głodomorem i nie chce się z innymi dzielić. Tak brzmi po prostu. Resort często chyba, że lepiej dropi lepsze co innego. To mogło być. I to jest na pewno dropienie lepszych itemów. Patrzcie, mam już szesnaście. Tak, to tak, to jest na pewno to. Jeśli nie, to wiem co innego to mogło być. Wiem jedno, że na pewno tutaj sobie tak obuduję. To nie powinno być złe wyjście. Bardzo dobre wyjście to powinno być nawet. Najlepsze nawet, jakie mogę sobie wymarzyć, to raczej najlepsze, jakie mogę sobie teraz wymyślić nawet. Bo nic lepszego na razie nic sobie nie wymyśliłem. Czyli nie o... Co, dwadzieścia cztery ma... Nie, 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 to musi być jakaś magia. Trzy obsydiana, czyli w pewnym sensie w innych gierkach więcej. Na przykład obsydian to jest bardzo drogi surowiec ogólnie w Minecrafcie i we wszystkich minigierkach. Ale aż tak drogi to nie jest. No dajcie spokój, daj spokój.
sześć naraz to dropi. Czy to dropi sześć naraz? Ja zbieram po prostu do szesnastu. To tak szybko nabija te obsydiany. Czyli te emeraldy. Bo obsydian. Więc sądzę, że już taką nową ściankę dobijemy. Co dwadzieścia, dwadzieścia tych, tych. dwadzieścia sześć. No ja tu sobie poczekam do, do osiemdziesiątki. trzydzieści dwa. Nie no, tak to da się żyć. Szkoda, że nie mam tyle w prawdziwym życiu. Czyli chodzi mi w moim świecie survivalowym. Jakby tak szybko emeraldy mi się nabijały w tym świecie survivalowym, to bym teraz miał... Ale Minecraft jest mój świat innego. I tak nikt się teraz nie odważa do nas nawet wbić. I dobrze ich rozumiem. No bo do nas nie opła- do mnie się nie opłaca wbijać na wyspę. Czyli z pewnych przyczyn. Typu, y, jeśli do nas wbijesz, to tak nic nie zrobisz, więc po co wbijać? Ile mam już tych Nether Starów? Ile mam już tych Nether Starów? Ile kosztuje następny upgrade do tego, do chest serią na maksa? Okej, więc sharpness lepszy. Tak mamy tyle to obsa. To jest sto obsydian challenge, rozumiecie? sto obsydian challenge na Cake Wars. sto obsydian challenge. To jest mega znany challenge na wszystkich minigierkach, tych, tych, tych. Ale ja mogę dostać sto obsa. To jest wyjątek. Ja po prostu dostanę sto obsa. Niedługo będę mógł to zrobić. I chcę dojść do takiego momentu, że żeby zniszczyć łóżko, trzeba zniszczyć dwa obsa. To wtedy trzeba bardzo mieć obsydiana. Znaczy obsydian, obsydianu. Dlaczego nikt tego nie bierze normalnie? Też leży gotowe. Sharpness mam na maksa. Protection jednego. No więc teraz tego i obsydiana. Nikt do nas nie waży, bi, nie waży, bo wiedzą, że jakby to powiedzieć, że mi mm, tego nie scenzurował, powiedzmy, hmm, po prostu nie przeżyją tego. Nie przeżyją. Patrzcie, jak to fajnie wygląda.
To wygląda za dobrze, żeby to było prawdziwe. To wygląda za dobrze po prostu. Na przykład to się teraz okazuje, że się nie nagrywa. Haste upgrade'uje po prostu. Co? Więc... Yy, power, więc więc powera upgrade'ujmy. Power potrzebny. Czyli moc jest bardzo potrzebna w prawdziwym życiu, żeby się zmobilizować do różnych rzeczy. By zmienić teksturę, żeby była trochę jaśniejsza. To nawet dosyć fajnie. Normalnie nie widzę, jak nie obudowuję łóżka, ale wiem jedno, jest go dużo. Powiedzmy z przymrzeniem. Okej, bardzo dużo. Ten sklep, jak kupiłem najwięcej, chyba nikt nie ma tyle obsydianu obudowany. To sądzę, że może być nawet bardzo duży. Nie, nie stać mnie. Jak to może mi na to nie stać? Na wszystko, czyli w tej grze oczywiście. Okej, tak, tak już. Za chwilę będę miał pełnego chesta. Bo... Napiszcie w komentarzach yy, obsydian, a w, no to w komentarzu, w, jeśli znajdę ten komentarz, to yy, o czym wasz nick w filmiku następnym. Bo chyba w komentarzu, jeśli komentarz, znaczy jak się nazywacie. Co wszystko mamy upgraded. I do, po co nam są te Nether Stary teraz? Teraz są do niczego niepotrzebne. Ja to źle po prostu wszystko zrobiłem. Ile kosztuje y, diamentowy ten kilof? osiem brików. Serio? Czy ja kupiłem cały czas ten sam? Czy byłem dwa te kilofy?
Nie, chyba nie, nie mogą. Lub jeśli zniszczą, to nie wypadnie. Nie. I tak mam wszystko na maksa upgrade'owane, więc więc ogólnie wtedy robię tak. Po prostu sześćdziesiąt trzy przesuwam tutaj, a tutaj są niepełne. Jest taki po prostu. To jest na serio sto obsydian challenge. Mam po prostu tyle obsydianu. Jest wiele na kanale, jest na, na setkach. Niszczyli nam tego sto sto obsydian challenge. Czy oni zniszczyli nam sto obsydian challenge? Serio, serio, serio. Ale przyznajcie się, to przyznajcie się sami. Teraz kupujemy sobie nie, obsydian, enderperły. Enderperły są potrzebne do wszystkich. Po co oni to w ogóle robią? Zdecydujcie się, ziomale. Już nie potrzebuję. Mam tyle enderpereł. Czyli nie, enderpereł nie mam zbyt dużo, a wiecie, dlaczego nie mam ich za dużo? Dlatego jeszcze ich sobie nie nakupiłem stakowo. A że ogólnie taką... Niedługo będę miał masę enderpereł, a powiadacie: Anteku, po co ci tyle enderpereł? Dlatego, bo dzięki nim mogę się teleportować, ten kto się teleportuje, tego nie da się praktycznie złapać. Tego, bo przecież się teleportuje, więc jak mają mnie dogonić? Bo to jest najszybszy w całym Minecrafcie teleportacja. To jest najszybszy środek transportu. Ale patrzcie, stack Ender Pereł. To jest widok, którego nie zobaczycie na co dzień. Oj, nie zobaczycie. Więc na pewno diamentowy. Całe diamentowe kusę kupię. Okej, na początku. To jest potrzebne. Nether Star są niepotrzebne. Emeraldy potrzebne mi są. Tylko jeden kilof mi jest potrzebny. Więc tutaj bricksy mi są ogólnie tylko stack, powiedzmy. Nether... Co mam już stack enderperłów? Serio. Czy mam centralnie? Okej, więc mi brakuje jedyne dwadzieścia.
Kończymy ten odcinek na tym i oficjalnie możemy uznać, że to obsydian challenge na Cake Warsach. Takiego czegoś chyba a jeśli było, to przepraszam za kopiowanie. Sprawdzę może, jeśli by coś takiego było, to mi się coś. A.